Dzień dobry w sobotę. Dzień zaczynamy od napitków. Woda jest. Raz, dwa. Spokojnie już. Ognia. No, idę do końca. To jest buda pieska rozwalona całkiem. Proszę bardzo. To jest robota mojego psiaka. Czyli dowód na to, że ocieplona. No, w środku fantu tak jak munczako. No i teraz właśnie zamawiam nową budę. Ale najpierw lecę jeszcze do tego. Czyli zamawiam przez mm, telefonicznie, a lecę do roboty, bo dzisiaj mamy pospolite ruszenie, czyli my plus wolontariusze idziemy robić porządki wokół ośrodka. Wiadomo, przed ten liście spadają, trzeba wszystko grabić, będą jakieś nasadzenia pewnie na jesień jeszcze jakieś takie coś, co można posadzić w tym czasie. No i będziemy działali. No póki co lecę. Tutaj jeszcze stara buda, zepsuta, gdzie ocieplona była, stropian, wszystko ten. Ona nie leży na podłodze, tylko jest, nie leży buda. Buda jest od, od podłogę ma też ma stropion. To jeszcze jest yy, gdzie na deskach. Stara już, więc zniszczona, więc wymieniamy na nową. Dobra, póki co lecę na razie tam do roboty, robię, podziałać na sprzątanie wokół ośrodka, a potem dalej relację oddało, co się dzieje. Trzymajcie się, cześć.